Pokój i dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce Bożego Miłosierdzia. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Dzisiaj nieco troszkę później, ze względu na to, że zaraz coś się objawi. <clears throat> Bardzo serdecznie Was wszystkich witam i pozdrawiam. Zachęcam Was kciuk do góry, lubię to udostępniamy. Wpisujemy miejscowość hashtag, hashtag Jezus, hashtag Kościół, hashtag Chrystus, hashtag papież. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Módlmy się za wszystkich, którzy przeżywają różnego rodzaju kryzysy. Módlmy się <clears throat> za siebie nawzajem. Módlmy się za tym, których obiecaliśmy modlitwę, za tych, którym jesteśmy winni modlitwę. Winni nie na zasadzie, że coś tam ten, tylko winni, że jako wdzięczność, postawa wdzięczności. Módlmy się za księdza Piotra Pawlukiewicza, módlmy się w intencjach, które wypisujecie, módlmy się za siebie nawzajem, módlmy się za hejterów, którzy też się tu pojawiają, módlmy się o nawrócenie dla nich, ale my też potrzebujemy nawrócenia. Módlmy się w intencji Bractwa Słowa Bożego, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Módlmy się w intencji mojej mamy, o zdrowie dla niej po operacji. Módlmy się za wszystkich, którzy potrzebujemy, o pokój na świecie, tak? Którzy też potrzebują w intencjach, które wypisujecie, które nosicie w sercu. Módlmy się po prostu za Kościół, za wspólnotę, za naszą ojczyznę, za naszą ojczyznę Polskę. I moi drodzy, dzisiaj razem odłóż już tę kulę, chodź tu blisko. I tu razem ze mną będzie dzisiaj moja mama, bo to jest właśnie powód mojego opóźnienia. Słuchajcie, no dojechałem na chwilę, chodź mamo bliżej. To jest jeszcze, chodź bliżej. No, jest moja mama, razem się będziemy dzisiaj modlili. Artur Ustka, pozdrawiam. Także dzisiaj jesteśmy w Polkowicach, Na 2 dni, 3 dni może pobędę z mamą, bo mama o zdrowie dla Joasi Kasprowicz. No, taka była to niespodzianka Iza właśnie. <laughs> Mama, powiedz coś, jak się czujesz? Mama,
Witam serdecznie wszystkich, pozdrawiam.
No, <clears throat> Mama jak zawsze, zawsze zdrówka życzy, bo to, jak to mówi, najważniejsze, no najważniejsze jest Boże błogosławieństwo, które na końcu otrzymacie.
I zdrówka życzę.
Zachęcam Was, moi drodzy, kciuk do góry. Mama, powiedz kciuk do góry. <laughs> Powiedz, to nie słyszę, no, nawet tak blisko. <laughs> I moi drodzy też Olga w cierpieniu dla Wioli, piszcie, piszcie, moi drodzy, intencje. Też bardzo Was proszę, gdybyście mogli, chcieli, w intencji zdrowia, tak, mama już o kulach, nawet na rowerze już była, także ona jest nieposłuszna i szalona, nie? <laughs> Także Próbuję, próbuję.
Próbuję.
Moi drodzy, Poproszę Was też, gdybyście chcieli, o miłość w rodzinach.
Staram się.
Artur pisze, tak, to jest też bardzo ważne. Bardzo Was proszę, jeśli możecie, taka wrzutka na podziękuj poniżej przy kciukach, więc bardzo dziękuję za każdy dar, każdą ofiarę na rozwój tego kanału, który jest na przykład też, żeby odciążyć klasztor przyjazdem tym do mamy, gdzie razem jesteśmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na kuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Brunon Wiertniczy, live'y z koronką są praktycznie codziennie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pozdrawiamy Marka Samborskiego, który właśnie tak mnie przy mojej mamie też ocenił. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Marcin Fryga znów zaczyna pewne rzeczy nam tu pisać. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Kasia Kluska, jak tak można komentarze, przyzwyczailiśmy się do hejterów, więc tak to już czasami tutaj u nas bywa. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Za hejterów, którzy dzisiaj się mocno wysypali o nawrócenie Michała, Daniela oraz Iwony i Leny. Adam Krępeć, no to modlimy się o wiarę dla Ciebie. Jezus w Ciebie wierzy. Iwona za dzieci i wnuki, za kapłanów. Darek jeszcze z Florydy. Druga dziesiątka nietypowej koronki o nietypowej porze. Koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Grzegorz, dzięki za czujność. Było prośba, żebyśmy się modlili w intencji pewnego polityka tylko, a my się pomodlimy za wszystkich polityków ze sceny politycznej w naszej ojczyźnie, za siostry karmelitanki w różnych miejscach na naszej planecie Ziemi. Mary Ger, bardzo dziękuję o dar wiary dla młodych. Mary Ger wsparła, bardzo dziękuję. Gdybyście właśnie w ten sposób chcieli, to dziękuję. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia w naszych intencjach. Wpisujcie, wszystkich nie czytam, ale chcę też włączyć dzisiaj szczególnie mojego kuzyna Pawła, który zginął w wypadku samochodowym w 97 roku. To już 28 lat. Iwona, nie jestem znużony, tylko zmęczony po prostu drogą. Marcin Fryga, nie klepiemy mantr, po prostu się modlimy. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Marcin Fryga, tę modlitwę, którą modlimy się, podyktował Pan Jezus świętej siostrze Faustynie, o której mówimy, że jest sekretarką Bożego Miłosierdzia, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Adrian Markowski prosił o modlitwę o różaniec w intencji Ojca, aby wygrał z rakiem. Ofiarujmy tę dziesiątkę ostatnią w tej intencji, a także módlmy się za nas wszystkich modlących się. Marcin Fryga, jesteś w błędzie i nie hejtuj, bo w końcu cię zablokujemy. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Za tych, którzy utracili wiarę. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Zawsze hejterów KJP, Tomasza Marcinkiewicza. Jakbyś Tomasz Marcinkiewicz słyszał demona szatana, przepraszam za określenie, to byś się zesrał w gacie, bo ja go słyszałem na żywo przy egzorcyzmie. Adam, modlimy się też za Ciebie, za naszą Ojczyznę Polskę, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. KJP. KJP to ja nie mam takiej możliwości, bo nie jestem egzorcystą, ale pomodlimy się modlitwą do świętego Michała Archanioła o uwolnienie Ciebie i żebyś trafił na egzorcystę, jeśli rzeczywiście masz złego ducha w sobie. Święty Michale Archaniole, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Zostawiamy, modlimy się właśnie też. Tak, szatan istnieje, diabeł istnieje, ale ja nie wierzę w niego, tylko w jego istnienie. Moi kochani, Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, bardzo was proszę, Grzesiu PRB pierwszy raz zapraszamy codziennie, zachęcam do subskrypcji kanału. Wszystkich was proszę, kciuk do góry. Jestem franciszkaninem, franciszkanin Tytus. Kto mnie nie widzi w habicie, bo wróciłem akurat z drogi do mamy, kilkaset kilometrów, więc bardzo się cieszę, że niektórzy są razem z nami. To jest moja mama, mama Izolda, mamuśka. Mamuśka jest cała i szczęśliwa, więc bardzo dziękuję za wsparcie. Jeśli byście chcieli, poniżej przy kciukach do góry są też, jest zakładka podziękuj w formie superchatu, super naklejki. Można, Marcin Fryga, dzięki za pozdrowienia. Podstawową zasadą jest taka, że się wzajemnie Szanujemy. Darek, no widziałem ten wpis, no kusisz, kusisz i chyba będę musiał napisać prośbę do prowincjała, żeby przyjechać, ale no nie sam, może Iza z Tomkiem jeszcze, Iza, która jest razem z nami, także bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję. Leszek J., dzięki. Przytulić mamę, tak? Okej. Presley, Greg Presley, szczęść Boże, witam serdecznie. Mama, no szaleje, to jest góralka, więc ona już skacze jak kozica.
Dziękujemy.
Jak macie jakieś pytanie, to możecie zadać. Do mamy też możecie, nie? Zadać pytanie jakieś, jeśli chcecie.
No ja będę śpiewająca odpowiadać.
Mama będzie śpiewająco <laughs> odpowiadać, no mama mnie... Dzięki za pozdrowienia dla mamy, dzięki Wam wszystkim, że jesteście. Dzisiaj bardzo duże zasięgi widzę. A co się uda, Iza? Może śpiewająca odpowiedź, tak? No możesz, Grzegorz, też, tak, dokładnie. Mama czyta też Nowy Testament i Stary Testament też. Iza Stary Testament też, także Jezus Chrystus jest wypełnieniem zapowiedzi Starego Testamentu. Także nie odrzucamy ani Starego Testamentu, nie czytamy tylko Nowego Testamentu, ale całe Słowo Boże, które zostawił nam Bóg na kartach Pisma Świętego. Marcin Fryka. Mama czyta, chodzi do kościoła, uczestniczy w życiu wiary, chodzi na Eucharystię, karmiąc. Ile lat jestem w zakonie? W przyszłym roku 2 stycznia będzie 25 lat. Mama góralka, Skawica koło Zawoi. Michał Wygocki blokujemy od razu. Blokujemy od razu Michał Wygocki. Grzegorz, blokujemy. Aborcja jest zabójstwem, morderstwem. Aborcja jest zabójstwem. Blokujemy Michał Wygocki. Jakim synem mama byłem?
Najlepszy, najukochańszy.
<laughs> Ale łobuzem też, co? Trochę radziła sobie.
Radziłam sobie.
Mama miała 34 lata, jak
Co miałam? Ile?
ja miałem 34 lata, jak tata zmarł, nie?
No, no.
Kasia Kluska, no kiedyś tak. Mhm. Dobrze, dzięki.
Radziłam sobie, musiałam.
Łobuz, tak? Dokładnie, łobuz. No jestem, Boże, i nie święty nie jestem, do tej świętości zmierzam. Mhm.
Był Mariuszek Kwiatuszek.
<laughs> Dzięki za pozdrowienia, dzięki Wam wszystkim. Słowo Boże. Katechizm Kościoła katolickiego jest takim, można by powiedzieć, instrukcją też do życia wiary. Marcin Fryga. Słowo Boże, tradycja, czyli przekazywanie, to co jest przekazywanie z pokolenia na pokolenie. Iwona, dzięki za pozdrowienia. Byłem w Wieliczce parę razy, tam u naszych braci, mają też piękny klasztor, właśnie Porcjunkule. Paweł Wąsik, no to pomódlmy się za Pawła Wąsika, jesteśmy gorsi od muzułmanów, <clears throat> o wiarę dla niego, żeby wybrał Jezusa Chrystusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ireneusz Jaworowski, bardzo dziękuję za pozdrowienia. Odzdrawiamy. No i może, moi drodzy, bo mi widzę bateria siada, dlatego tak migam. Co chwilę już jest to bańkologia. Zachęcam, żeby wejść. Dajcie kciuk do góry wszyscy, bardzo proszę. Blokujemy, Darek, blokujemy Michała Wygockiego. Blokujemy Michała Wygockiego. Nie zgadzamy się na hejt. Albo Grzegorz. Dzięki za zablokowanie. Buziole ze Stanów Zjednoczonych mama masz, wiesz? Także tego. Czy mama rozpieszczała syna?
Wszystko miał.
Wszystko miał, tak.
Co chciał.
<laughs> Ale nie było łatwo, bo
Z umiarem.
jak tata zmarł, no to wiadomo, że to troszeczkę inaczej wyglądało. Tak, widziałem, Darek, dzięki. No, reaguję dość szybko, bo widzę, że dzisiaj troli bardzo dużo, no ale to ze względu na zasięgi. Piotr też, Tak, mama, anioł.
Wtedy była komuna.
No, do anioła jej daleko, nie? Daleko ci jeszcze, nie? <laughs> Piotr, tak też zamodlili. Pomódlmy się za wszystko, co teraz jeszcze pisaliście. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Kolejne będzie trollowe pewnie. Rafał Szpilka, Kraków. Tak, blokujemy. Ja pokazuję, żeby od razu ten.
Której Marii? Marii Magdaleny, Marii żony Kleofasa czy Maryi?
Ja muszę pozycję zmienić.
No, mamuśka, możesz iść, ale nie stawaj tak, ty sobie stań, już idź, mama już idzie, no, mama musi chodzić, także, bo mama jest, tak, mama musi chodzić, to mama, dzięki, pa, do zobaczenia.
No bo muszę, bo ja muszę. Bo tak w jednym miejscu nie mogę. No, dobrej nocy, szczęść Boże.
Zaraz mi siądzie bateria, 13%. Maryi, Matki Jezusa, proszę, Sylwek Panasiuk.
No to za długo.
Mhm. Tak, gdy tylko demony, gdy się zaczynamy modlić, demony się wściekają, a zwłaszcza tutaj w tych rejonach, bo tutaj jest słaba religijność w okolicach Polkowic, dużo jest denominacji chrześcijańskich, także zostało mi 10% baterii, więc będę musiał kończyć. Okej, bardzo, bardzo wszystkim dziękuję. Subskrypcja, zachęcam ostatni raz, gdybyście chcieli wesprzeć ten kanał, to możecie super chat, super naklejkę, po prostu zrobić taką wrzutkę, za co bardzo dziękuję. Kasia Kluska, czwarty dzień. No to wytrwaj z nami do końca. Nie dzisiaj, ale w ogóle, dopóki ja będę na ziemi, to będę się starał i będę miał siły, żeby ta koronka w tej formie o nietypowej porze po prostu była. Moi drodzy, Grzegorz, tak, już drugi rok. Czekam, Grzegorz, na ślub. Dobrze, moi drodzy, uciekam. Dobranoc, z Bogiem, bo bateria pada.